Tłumaczyłem, chcę pokazać, dlatego że w tej chwili, teraz z panią doktor rozmawiałem, bo rozmawiamy na temat, jak drukować domy, w których zamieszkamy. Jesteśmy na tym etapie, za to kiedyś, jak żeśmy zmieniali się w system w jeden w drugi, nie mieliśmy wzorcu, w związku z tym postanowiliśmy dwóch architektów wymyślić uniwersalny system budowania ekologiczny z materiałów. Zrobiliśmy formę, zakład, on założył zakład, ja zaprojektowałem osiedle, które Państwu chcę pokazać, które do tej pory jest wzorcem dla dalszych, które powstają. To jak y, Państwo pewnie nie pamiętają młodzi, co się działo w momencie, kiedyśmy uzyskiwali samodzielność zawodową, stowarzyszeniową bardziej oraz przedsiębiorczość, która się pojawiła jako coś nowego. Postanowiliśmy w dwójkę wymyśleć, przejść testy przez, przez I T B zatwierdzenie tego systemu i podjąć się zrealizowania pierwszego pilotażowego, co się stało. Obiekt został w dwa tysiące drugim oddany do użytku, w tym ja robiłem zdjęcia tydzień temu nowe, w związku z tym cieszy się powodzeniem, ludzie mieszkają i syn kolegi architekta, pana Andrzeja Stożka, kontynuuje pracę swojego ojca. Cały układ ścian od fundamentu po strop, ściany, stropy z pustakami, to wszystko było w tym materiale z formami robione i zmontowane jako przykłady. Zostały zatwierdzone wszystkie właściwości, jeśli chodzi o jakość tych, przewodność cieplna, to co powiedziałem, bezszalunkowość, to znaczy taniość tego, jeśli chodzi o wykonanie oraz budowanie i system, który wprowadzał możliwość wprowadzenia w otwory wszelkich instalacji, w związku z tym nie było żadnego prucia, wycinania. Potem to wszystko było za, zasypywane granulatem styropianowym, uzyskaliśmy doskonałą przewodność cieplną. Te zbrojenia, które można było wkładać w narożniki, stworzyły podstawę na nadproży, nad oknami, nad otworami. W związku z tym ten system pełny spowodował, że uzysk-, uzyskana. O. I teraz to są te wymyślone rzeczy, całówko, całe połówkowe, narożnikowe, które pozwalały tak jak kiedyś z przewiązaniem cegieł budować tradycyjnie, tylko w większej skali, o większym wymiarze. Te elementy również Właśnie tu. Dobrze, tu pani, mi, pani profesor mi pomaga. I w związku z tym no, ten asortyment o tyle był jeszcze powiększony, że mieliśmy nadproża oszalowane, mieliśmy pustaki nowe i zarówno takie tradycyjne, jak i dylowe. To spowodowało, że ta, ten wybór i to nie, to nie, nie. Tu. Mamy całość łącznie z instytutem, który potwierdził stosowanie dla zamieszkiwania przez ludzi ten system. Ja go pokazuję, dlatego że to się odbywa w jednym pokoleniu. Państwo wtedy się rodzili, kiedy ten system wymyślany, a teraz uciekamy od tego typu. Dlatego powiedziałem, że jesteśmy w okresie drukowania domu z, druka z drukarki trzy D wielkoprzestrzennej. Za to tam trzeba było wymyślać coś, co uzupełniło możliwość drobnowymiarowego projektowania i wykonywania. O. Potem to wszystko zostało rozszerzone, gdyż można było różnej formy. Również stało się to elementem akustycznym wzdłuż autostrad, które powstawały. Pewnie Państwo pamiętają taki element, który być może wskaże, który się... Nie, to, nie, to, nie, to, nie.
Nie ma wskaźnika.
Nie ma wskaźnika. To nie wskażę. Przytaczam tutaj rzuty tego, przepraszam. I plan zagospodarowania stworzył y, zamknięty przy narożniku skrzyżowania ulic wnętrze, którym plac zabaw dla dzieci, które mamy mogły przez okno pilnować tych dzieciaków w czasie ich zabawy. Rzuty poprzez przesuwanie miały wejścia z półkondygnacji. W związku z tym cały charakter budynku nie był jedną linią, tylko był nie i monotonnym, był, jakby, jakby nazwać teraz współcześnie, poszukiwania formy. I drugi, który był w pionie, stykał się z ścianą szczytową, który również tworzył możliwość wchodzenia z parteru lub z półpiętra wewnątrz klatki schodowej. Jak wyglądały pierwsze kupione e, e, osprzęt, bo to były dziewiąte, lata dziewięćdziesiąte, pierwsze kupione e, Macintoshe, nie pecety, za drogie pieniądze. Trzeba było wymyślać, żeby przekonać inwestora do nowych pomysłów. Jak to wygląda w naturze? Pewnie nasz pomysł młodych wtedy, młodszych o wiele, ekologię przedstawialiśmy jako zieloną oazę. W związku z tym ten problem zieleni wnętrza, materiału doboru brał się również z tej idei przybliżenia dla możliwości zamieszkiwania i wnętrza. Życie wymusiło, oczywiście wtedy jeszcze nie było tyle samochodów, co teraz, w związku z tym ta aktywność samochodowa wkracza, ale jest wyizolowana w stosunku do terenu zamieszkałego. Pokazuję to jako przykład kreatywności, dlatego że pewnie Państwa część była w Lublinie i zobaczyła, w jakim obiekcie budujemy. On jest w ogóle innego charakteru, za to ma jedyną cechę, którą nazwano go. Nazwano go obiektem integracyjnym. To znaczy stwarzający klimat łączenia się wspólnego. Prowadzę konferencję na temat synergii w architekturze, gdzie poszukuję możliwości rozmów i teraz warsztaty również młodzieżowe, jak rozmawiać z ludźmi po to, żeby oswoić ich z propozycją projektową. Tutaj padło hasło wielkiej architektury porównywanej z wielkimi slumsami z drugiej strony i z mrówkami. Jasne, żebyśmy nie doprowadzili tego stanu, który nas być może, spo-, może spotkać w tym stuleciu, w którym to te elementy ważne dla człowieka staną się no, drugorzędne. Tu padło hasło deweloper. Strasznie jestem y, przeciwny tej funkcji, która zapanowała. Mam nadzieję, że pomału uda nam się z biznesem trochę to połączyć razem, żeby efekt ekonomiczny był równy również przez, odbierany przez mieszkańców, który teraz spotykamy jako formę odbioru y, wymuszonego, a nie przyjętego przez autorów, uczestników. Cała budowa trwała półtora roku. Teraz może na te czasy jest to naturalne, ale wtedy też to było okresem dynamicznego wykonania, skompletowania i oddania mieszkania. Teraz się buduje oczywiście, jeśli jest to hasło padło deweloper, w sposób ukierunkowany na korzyści, w związku z tym buduje się często bez infrastruktury. Kiedyś, ileś tam lat temu w Hiszpanii zobaczyłem osiedle przygotowane, które miało wszystko, tylko nie było domów. Były drogi, były instalacje, były lampy i cena działki była trzykrotnie wyższa niżeli tej gołej, której my próbujemy w tej chwili przedstawiać jako coś nadzwyczajnego. Już nie mówię o tych strefach europejskich, gdzie się niszczy, degraduje przestrzeń po to, żeby ją kupić taniej i na niej zbudować drogi obiekt. Być może to myślenie jest niepowszechne, jeśli ta potrzeba integrowania się oraz stwarzania atmosfery dla człowieka Jestem z tym, który próbował po raz kiedyś, ja się zwierzałem panu profesorowi, zaprosić profesora Gela, który po raz pierwszy prowadził warsztaty w Lublinie i po raz drugi przyjechał z książką Miasto dla ludzi, w którym to oferował, że miasto jest nie dla samochodu, który w tej chwili szok przeżywamy. Mam nadzieję, że zmiana silnika spowoduje nasze inne spojrzenie na samochód i ta środowisko będzie nam bardziej przyjazne. Za to jedyny pozytywny efekt, który pozostał, to jest masa rowerów, która ruszyła. Ja w młodości swojej jeździłem na składaku, a potem nie widziałem rowera przez trzydzieści lat prawie. W związku z tym ta kontakt z tym jakby nas przywraca do zdrowego życia, ale spowodowane tym, że mamy otwartość, czego pewnie dorośli wam życzą jak najlepiej, żeby kompilować jak najszybciej to, co mój poprzednik mówił, poprzez y, ocenianie rzeczywistości oraz podpowiadanie prawidłowych y, y, działań było wdrażane w życie, a nie było tylko dyskusją zawodową kręgu ludzi, którzy to przeżywają. Ja obiecałem, że nie będę przeciągał, za to również przepraszam za zamieszanie, w robię szybko, skrótowo, emocjonalnie zawsze, gdyż to jest pasja, którą życzę wszystkim, żeby ją przeżywali. Po to, żeby być autentycznym tego, co człowiek robi. Ja to oczywiście współcześnie robię y, bardziej odjazdowo, jak to młodzież by nazwała, ale chcę pokazywać, że to można wszystko w jednym życiu rozwijać, rozszerzać, zmieniać, być aktywnym cały czas zawodowo. Ja dziękuję wszystkim za uwagę.